Witajcie, dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj w studiu Biolab. I teraz będziemy mieć specjalnych gości, którzy opowiedzą nam przede wszystkim o produktach. W dzisiejszym odcinku przed Wami Katarzyna Janowiec. Katie, przedstaw się proszę.
Cześć, tak naprawdę nazywam się Kasia, ale przeważnie używam właśnie tego imienia bardziej angielskiego, czyli Katie, bo mieszkam we Włoszech i tam bardziej to imię jest, można powiedzieć, znane. Tak więc możecie do mnie się zwracać Katie.
Katie, czym się zajmujesz?
Tak. Można, w sumie nie nazwałabym się dietetyczką, tylko raczej taką doradczynią żywnościową, czyli pracuję z ludźmi jako trener personalny, ale oczywiście łączę to z żywieniem. I w sumie bardziej mi się podoba rozpisywanie takich planów dietetycznych. Tam oczywiście mam więcej klientów we Włoszech, bo tam mieszkam. Z tego względu, że muszę ich tam uczyć wszystkiego od podstaw. Wiedzę oczywiście zdobyłam tutaj w Polsce, bo mam świetnych szkoleniowców i to z treningu, i to z dietetyki, i to wszystko tam mogę przekazać właśnie tym ludziom i najbardziej mi sprawia radość i satysfakcję z tego, że im zmieniam tak jakby całkiem spostrzeganie na jedzenie, na żywność i na to, jak funkcjonują, że ich zdrowie się poprawia. I właśnie taki mam feedback i dlatego ta strona bardziej żywnościowa mi sprawia większą satysfakcję.
Jest ciekawsza dla Ciebie.
Tak, tak.
A kim są najczęściej Twoi klienci?
Nie chciałabym użyć słowa przeciętni, tylko po prostu normalni, niekoniecznie osoby takie też trenujące, jak ja na siłowni. Często to są też rodziny łączone, które się do mnie zgłaszają i uczę ich może nie tyle, że im piszę jakieś tam plany dietetyczne i nakazuję i zakazuję, co mają jeść, tylko raczej pokazuję im, jak prawidłowo się odżywiać. Czyli to są w sumie wszyscy, od sportowców do takich osób, całych rodzin normalnie funkcjonujących.
No właśnie, i tutaj zahaczając jeszcze o ostatnie takie prywatne pytanie na temat właśnie sportowców. Katie, powiedz nam proszę, i które z Twoich sukcesów, jeżeli chodzi na przykład o sukcesy sylwetkowe, najmilej wspominasz?
Wydaje mi się, że chyba, bo już jestem na poziomie profesjonalnym, ale wydaje mi się, że to są debiuty z tego względu, że wygrałam pierwsze zawody w Polsce tej federacji.
Tak.
Znaczy ta federacja już wiele lat była na świecie, ale w Polsce była pierwszy raz organizowana i to były właśnie te zawody, które najbardziej wspominam, z tego względu, że podchodząc do tych zawodów czułam się swobodnie, nie stresowałam się niczym, bo tak naprawdę nie wiedziałam, co mnie czeka.
Ale robiłaś to, co kochasz.
Tak, ogólnie można powiedzieć nie tyle, że sport kulturystyczny jest tym, co kocham, tylko aktywność. I taka walka po prostu ze swoimi słabościami i bycie coraz lepszym.
Świetnie. Przejdźmy, Katie, w takim razie do już samych produktów. Jakie są Twoje ulubione produkty z kategorii peptydy? I też od razu powiedz nam dlaczego.
Na pewno jeżeli chodzi o peptydy, to moim ulubionym takim produktem jest Epitalon, z tego względu, że on ma takie działanie wszechstronne na nasz organizm.
Poprzez regulację hormonów, czyli to się przełoży na to nawet, że będzie regulował naszą melatoninę, czyli będzie nasz rytm dobowy regulował, będziemy lepiej spali. To się przełoży właśnie na lepsze samopoczucie, radość, można powiedzieć, taką witalność życiową, czyli się przekłada na bardzo dużo aspektów takich zdrowotnych.
Mhm, tak. Dla kobiet czy dla mężczyzn?
Epitalon dla wszystkich, i dla młodszych, i dla starszych osób, dla starszych również. Oczywiście jest znany z tego, że przedłuża naszą żywotność, jest zwany często właśnie takim peptydem przeciwstarzeniowym. Ale ja z niego wyciągam jak najwięcej korzyści, z tego względu, że nawet poprawia nasze włosy, skórę, paznokcie, wpływa ogólnie na nasz organizm całościowo.
Całościowo. Czyli coś, o co nam najbardziej też chodzi.
Tak.
Które z suplementów najbardziej sobie cenisz?
Suplementów wydaje mi się, że to będą takie podstawy, bo to jest najważniejsze, czyli kwasy, zdrowe kwasy tłuszczowe omega-3, które są zawsze w mojej suplementacji, witamina D3, oczywiście łączona z K2, nie suplementowana sama. Myślę jeszcze, że mocno stawiam na magnez jako sportowiec. Pomaga w...
Czyli takie podstawowe suplementy, o których często zapominamy.
Tak.
Co jeszcze można do tego dodać?
Tak, ale to jest cynk. Myślę, że cynk jest fajny, dba o naszą odporność, również o naszą kondycję skóry, włosów. Witaminy z grupy B też są bardzo ważne moim zdaniem. Maślan sodu na przykład też będzie korzystny na stany zapalne, znaczy będzie chronił nasze jelita przed różnymi właśnie takimi złymi czynnikami.
Okej, jeżeli chodzi o aminokwasy, to które tak naprawdę testowałaś albo które są twoimi ulubionymi?
Mam takie trzy nawet moje ulubione. Jest to na pewno One More Rep, tam jest karnozyna. I karnozyna właśnie powoduje coś takiego, że nasze mięśnie są bardziej wytrzymałe na treningu. Zmniejsza uczucie zmęczenia, do tego reguluje poziom pH, czyli nie będziemy odczuwali tak zwanych domsów po treningu. I takie jak są te wypisane, takie jak jest opis tego suplementu, takie korzyści są przełożone na trening, czyli możemy dłużej trenować, nie męczymy się tak szybko.
Z uśmiechem na twarzy.
Oczywiście tak. <laughs> Kolejnym będzie Pure Power, to już jest, można powiedzieć, taka przedtreningówka, ale tutaj też, jeżeli chodzi o dawkowanie, to nie można przesadzić. To już trzeba tak po prostu do siebie, bo wiadomo, jak się za bardzo pobudzimy, nawet jak wypijemy za dużo kawy, no to jest efekt odwrotny.
Jeżeli chodzi o samo dawkowanie, to chyba też warto dodać, że jeżeli mamy tutaj jakieś wątpliwości, to też bardzo Można oczywiście zgłosić się do Was, do ambasadorów, albo po prostu napisać na Messenger Biolab.
Tak. Tak, ja zawsze chętnie odpowiadam wszystkim i nawet na stronie można zadawać pytania bezpośrednio.
Okej, jeżeli chodzi o nootropiki, to czy już coś testowałaś? Możesz polecić?
Tak, jeżeli chodzi o te substancje, to nie jest tak, że używam jednego nootropiku dosyć, nie wiem, długo albo suplementuję, tylko raczej sobie rotuję z tego względu, że one działają podobnie, ale na nasz organizm, na każdy organizm inaczej. Tak więc to też warto sobie wejść na stronę i przetestować i wiedzieć wtedy po swoich odczuciach, co sobie tak, jak reaguje, ale z takich moich ulubionych to na pewno jest alfa-GPC, który właśnie poprawia koncentrację i taki po prostu lepszy stan umysłu, można powiedzieć.
Jak organizm też reaguje, prawda?
Może jeszcze PA, tam mamy, to jest fajne połączenie z jeszcze jednym składnikiem, teraz nie pamiętam, jak dokładnie się nazywał, ale to jest fajne połączenie na redukcję, z tego względu, że właśnie on zmniejsza głód. To będzie jedną korzyścią. Potem poprawia naszą koncentrację i jesteśmy bardziej skupieni na treningu, dłużej tak.
Dłużej pracujemy, dłużej trenujemy.
To są takie moje dwa ulubione.
Okej, czy jakieś inne ulubione produkty z pozostałych kategorii? O czymś tutaj możesz wspomnieć?
Semax, na pewno Semax, z tego względu, że on właśnie ma takie działanie jak regulacja stresu. Pomaga nam się adaptować do sytuacji stresowych i często go używam nawet przed treningiem, z tego względu, że nie lubię mocnego pobudzenia, a Semax działa na zasadzie takiej, że wprawia mnie w taki stan mocnej koncentracji i na treningu mogę połączyć właśnie pracę ciała z pracą mózgu, co jest dla mnie najważniejsze, bo mocne pobudzenie raczej mnie taką wprowadza dezorientację i niepotrzebne jakieś tam ruchy, a im bardziej to kontroluję, tym lepszy jest moim zdaniem trening.
No i na pewnym etapie kolejna kawa już po prostu nie daje rady.
Oczywiście.
Musimy o tym mówić głośno.
<laughs>
Jak zmieniła się twoja jakość życia od momentu, kiedy odkryłaś peptydy?
Ja najbardziej stawiam na regenerację i moim zdaniem właśnie peptydy pomogły mi w tym bardzo. Taką dodały mi takiej witalności. Dużo peptydów reguluje właśnie rytm dobowy, pomaga zasnąć, a przecież to podczas snu regenerujemy się najbardziej, a jeżeli jesteśmy wyspani, zregenerowani, to mamy dobre samopoczucie, lepiej się odżywiamy, bo właśnie często ten stres i zmęczenie powoduje, że sięgamy po jakieś niezdrowe przekąski. I to jest moim takim najważniejszym aspektem właśnie ten stan takiej ogólnej witalności.
I peptydy mi to właśnie dały.
Czyli pewną równowagę tak naprawdę też wprowadziły do Twojego organizmu.
Tak.
Komu poleciłabyś stosowanie peptydów, suplementów bądź innych aminokwasów? Czy jest jakaś konkretna grupa?
Znaczy konkretnej grupy nie ma, ale można to podzielić na osoby na przykład aktywne, które na przykład mogą wspomóc swoją regenerację i różne inne aspekty, czy to nawet wytrzymałość na treningu, osoby starsze, które mogą wspomóc swoje zdrowie, swoje samopoczucie, swój sen, osoby, które na przykład pragną schudnąć, to są peptydy i suplementy, które pomagają nam, osoby, które pragną zbudować masę mięśniową, tak samo są różne produkty, które nam wspomogą ten proces. Lub osoby nawet podczas jakiejś kontuzji, tak samo BPC na przykład, czy B500 będzie świetnym rozwiązaniem.
Mhm, tak. Warto chyba też dodać, że sam producent wprowadził na stronie internetowej, czyli na www.biolabshop.pl, podział właśnie na konkretne kategorie, jeżeli czegoś poszukujemy.
Tak. Tak, i właśnie to jest super, że każdy może wejść i znaleźć naprawdę to, co potrzebuje, bo ciężko polecić coś konkretnie, raczej trzeba szukać w to, co ktoś chce otrzymać, że tak powiem.
Wymień proszę, albo może doradź kilka produktów takich must have, jeżeli chodzi o kategorię suplementy.
No to na pewno jest taka podstawa podstaw, czyli każdy się ze mną zgodzi, że to jest omega-3, witamina D3 plus K2. Tam dołożyłabym właśnie witaminy z grupy B, które będą świetnie działały na nasz układ nerwowy.
Okej, a kilka produktów z innych kategorii, które będą na pewno przydatne dla każdej osoby?
Teraz mierzymy się często z takimi sytuacjami stresowymi, tak więc są różne adaptogeny, które świetnie nam wspomogą się adaptować do właśnie takich sytuacji stresowych, chociażby ashwagandha, L-teanina, różaniec górski, a z peptydów mogłabym polecić właśnie selang, który nas wyciszy, czy semax, który właśnie, tak jak wcześniej wspominałam.
Czy możemy mieszać te produkty jak ashwagandha, różeniec górski, czy możemy je...
Można mieszać, można na przykład różaniec górski, który ma taką, dodaje nam tak więcej takiej energii, suplementować z rana, a pod wieczór na przykład wziąć ashwagandę, która nas wyciszy, tak więc nie ma problemu.
Okej, Katie, idzie wiosna, potrzebujemy pewnego wiosennego wzmocnienia, czasami brakuje nam też tej energii. Co na poprawę, na większą energię?
To na pewno ja bym tutaj cynk postawiła z tego względu, że on właśnie ma dużą rolę w naszej odporności organizmu naszego. Z peptydów to będzie tymozyna alfa 1 lub alfa 4. Co doda nam energii, to właśnie różnego rodzaju takie adaptogeny, jak różaniec górski. Ja bardzo często właśnie korzystam z tego Później będzie Bacopa Monnieri, też jest taką substancją, którą suplementowałam.
Czyli tak naprawdę warto też zajrzeć do tych zakładek w sklepie internetowym i tam właśnie w podziale na większą dawkę energii dla każdej osoby.
Tak. Właśnie szukałabym coś bardziej, coś, co nam doda energii i będzie wspierało naszą odporność.
Okej, a jeżeli chodzi o piękne włosy, skórę, jak możemy tak wewnętrznie na ten temat porozmawiać, zadbać o to?
Mhm. No to na pewno znowu się powtórzę, będzie to Epitalon, bo on jest takim moim ulubionym.
Czyli produkt uniwersalny.
Dokładnie, dokładnie. Tak więc to będzie Epitalon. GHKCU również będzie fajnie działał na proces regeneracyjny naszej skóry. Później następnie mamy Matrixal, który będzie poprawiał, będzie polepszał produkcję naszego kolagenu. To też się właśnie przełoży na lepszy stan skóry. Myślę, że to takie...
A jeżeli chodzi o zestawy, bo wiem, że są też zestawy, które są dedykowane na przykład kobietom. Włosy, cera, paznokcie.
Tak, i tam właśnie są peptydy takie jak już wspomniany GHKCU, Matrixyl i SNAP8. SNAP8 ma jeszcze, powiem, działanie takie podobne do botoksu, z tego względu, że wygładza mocno naszą skórę twarzy.
Chyba też bardzo często stosowane w produktach kosmetologicznych.
Kosmetycznych i właśnie to jest fajny zestaw, którym często korzystam i rozrabiam go z kremami dowolnymi i używam na co dzień, można powiedzieć.
Czyli taka koncentracja jednym słowem.
Tak, tak, tak.
Jakie produkty wyróżnią się w ofercie Biolab, jeżeli już powiemy sobie o takiej żmudnej, monotonnej pracy umysłowej? Czy coś dodałabyś oprócz tego, oprócz tych produktów, o których już rozmawiałyśmy?
Myślę, że Cortagen, bo z tego względu, że on ma działanie troszkę mocniejsze od Semaxu, tak po aplikacji, ale on moim zdaniem jest warty uwagi z tego względu, że ma długotrwałe takie korzyści na nasz mózg, bo chroni właśnie nasze komórki neurowe przed degradacją, przed uszkodzeniami i będzie to powodowało, że ja po sobie zauważyłam, że w przestrzeni czasu na przykład wypowiadanie się czy zbieranie myśli przychodzi mi łatwiej po prostu. Czyli takie zadbanie o nasz mózg, nasze komórki neuronowe.
Szczególnie w czasach, kiedy bardzo długo siedzimy przed komputerem, pracujemy, a potem jeszcze chcemy mieć tę motywację na trening.
Tak.
Katie, dziękuję Ci serdecznie za rozmowę i ja oczywiście zapraszam do kolejnego podcastu, a właściwie wideokastu marki Biolab. Dziękuję.